Proszę Państwa, jeżeli mówię o kupie wariatów, czy domu wariatów, w którym żyjemy, to trzeba zauważyć, że dzisiaj ludzie walczą o władzę, a w walce o władzę posługują się argumentami, że tu pedofilia, tu, tu coś tam. Nikt nie pyta, co chce zrobić partia, co chce kandydat prezydenta, nikt tych programów partii nie czyta. Może są haki na jednych, na drugich. To jest właśnie demokracja. To jest ustrój, w którym rządzi głupek, czyli lud, czyli większość ludu, bo są ludzie mądrzy, ale też jest ich znaczna mniejszość. Nie wiem, jeden procent, dwa procent, pięć procent, no piętnaście procent to jest absolutna góra, prawda, ludzi jako tako rozsądnych. Reszta ludzi, reszta ludzi nie myśli, głosuje jak jej pokażą, pokażą w telewizji. No i teraz jest pytanie, kto ma telewizję, prawda? Jedni mają T V P, drudzy mają T V N, prawda? Takie, te, te, takie, taka tam jest walka. Także, proszę Państwa, dopóki, dopóki będziemy mieli dwudemokrację, to z całą pewnością nie będzie, nie, nie będzie, nie, nie będzie porządku, będzie z każdą chwilą głupiej. Patrzcie, co idzie w Ameryce, to był kraj piękny, rozsądny. Ludzie, robotnicy spotykali się po piw-, na, na piwku, dyskutowali o orzeczeniach Sądu Najwyższego, prawda? Było, było państwo jednak swoiście elitarne. Teraz rządzi cham, prawda, i, i, i to, to jest to samo, co, to, co, co u nas. Teraz też w Ameryce jest walka, walka, że kandydat na prezydenta, pan Józio Biden, Biden tam zanadto, zanadto poklepuje po pupie rozmaite panienki. I to jest argument, prawda, żeby on nie był prezydentem. Także tym wszystkim się zajmujemy i nie ma, i nie ma, i nie ma, proszę Państwa, żadnego, żadnego w tym, w tym, tym wszystkim sensu. Sensu i, i przykro mi bardzo, ale powtarzam, nie ma. Nie naprawimy, nie naprawimy ustroju, póki będziemy wierzyli w te przesądy dwudziestowieczne, tam, że demokracja, równouprawnienie kobiet, prawda, rządy klasy robotniczej i, i tak dalej. Trzeba z tym skończyć. To wszystko, co było robione przez sto lat, było złe. Od ponad stu lat idziemy w złym kierunku i trzeba to jasno powiedzieć. Jeżeli tego nie robimy, jeżeli tego nie robimy, to oczywiście no, musi być niedobrze.